Potężny ratownik, potężny ratownik. On, który przyszedł tutaj na ziemię, nie po to, żeby osądzić ziemię, ale żeby ratować człowieka. Jezus Chrystus nie przyszedł po to, żeby sądzić. Tak wielu jest sędziów, tak wielu jest oskarżycieli, ale Syn Człowieczy nie przyszedł na ziemię, aby sądzić świat. On przyszedł, aby uratować świat. Przyjaciele, kiedyś była taka historia, 2000 lat temu, pewnemu człowiekowi rozchorowało się dziecko. To była jego ukochana córeczka. Ta córeczka się rozchorowała śmiertelnie. Nie można było sobie wziąć telefonu i zadzwonić na pogotowie, przyjaciele. To był bardzo trudny czas. Jak ktoś chorował, to wielokrotnie umierał po tym od razu. I wiecie, co się stało? Oni wszyscy się załamali jak stare dachy. Ale nie ojciec, nie ojciec tej dziewczynki. Prawdziwy ojciec nigdy się nie poddaje. A mówię wam dzisiaj o naszym ojcu, ojcu w niebie. I ten ojciec patrzył na swoją umierającą córeczkę i on patrzył na nią i miał w swoim sercu niezgodę. On się nie zgadzał na śmierć. I wiecie, co on zrobił? On zaczął słuchać, bo wiara jest ze słuchania. Bardzo ważna rzecz. Wiara jest ze słuchania. On słuchał i wiara w nim rosła, przyjaciele. I wiecie, co on usłyszał? On usłyszał, że gdzieś po Galilei chodzi jakiś dziwny człowiek. Nazywają go Jeszua, nazywają go Jezus. I on postanowił wyjść na spotkanie z Jezusem. On nie siedział na tyłku w swoim nieszczęściu, ale poszedł szukać Jezusa. To jest bardzo dobry plan. Iść i szukać Jezusa. On wyszedł, udał się w drogę i kiedy spotkał Jezusa daleko od swojego domu, on podszedł do niego i powiedział: Panie, moja córeczka jest śmiertelnie chora, przyjdź i połóż na nią ręce, żeby się uzdrowił. A Jezus powiedział: okej, idę. Co powiedział Jezus? Jezus powiedział: idę, bo kiedy wołasz do Jezusa, to On mówi: tak, idę, tak, idę, idę, bo cię kocham. I oni zaczęli iść, ale w połowie drogi wyszła jego rodzina, przyjaciele, wyszła jego rodzina i zaczęła robić wielki lament i mówią tak: nie truć już nauczyciela, nie truć, bo twoje dziecko nie żyje. I wtedy ojciec się załamał, ale o Jezus spojrzał w jego oczy i powiedział: nie wycofuj się z wiary swojej, tylko wierz.
Antero, ja będę powoli szedł.
I oni szli do trupa, oni szli do trupa, tam w domu leżał trup, a oni szli do trupa, ale dla Jezusa trup to nie jest problem, ponieważ On pokonał śmierć.
Nie będę cię teraz w niedzielę. Okej, dobra. To nie po.
Wszyscy przywódcy religijni umarli i ich pochowali, a Jezus wstał z martwych i Jezus pokonał śmierć. I On wszedł do tego martwego dziecka i wszedł do domu. I kiedy zobaczył to martwe dziecko i zobaczył lament tej rodziny, to on nie krzyczał razem z nimi, ale on podszedł do dziecka i powiedział: wstań! On powiedział: wstań! I śmierć odeszła! Śmierć odeszła! Przyjaciele, gdzie przychodzi żywy Bóg, tam śmierć się wycofuje, tam choroba się wycofuje, tam niemoce się wycofują. Przyjacielu, jeżeli oddasz życie Jezusowi, to potężne życie Boga przyjdzie do ciebie. Żadne nałogi nie będą nad tobą panowały, pożądliwości nie będą panowały, Kopniesz grzech w tyłek, aż się potoczy. Diabła złapiesz za mordę i sprowadzisz do parteru, ponieważ wielka moc życia przyjdzie do ciebie. Chrześcijaństwo to nie jest religia słabych ludzi. Chrześcijaństwo to jest potężna rzecz. To jest relacja z żywym Bogiem. Kto z was, przyjaciele, jeszcze nie poznał osobiście Jezusa? Jeżeli nie znasz Jezusa osobiście, jeżeli nie znasz Boga mocy, chcę, żebyś podniósł rękę do góry. Ja chcę, żebyś poznał dzisiaj Jezusa. Ja chcę, żebyś oddał Mu dziś swoje życie. Podnieś rękę do góry. Jeżeli nie masz pewności, że po śmierci pójdziesz do nieba, jeżeli nie znasz wielkiego Boga, podnieś rękę. Powiedz, ja chcę. Brawo. Kto jeszcze? Kto jeszcze? Kto jeszcze? Brawo. Brawo. Ludzie, decydujcie się na to, żeby Bóg mocy wkroczył do waszego życia. Nie pozwólcie, żeby ten szmaciarz diabeł ciągle ciągnął was na sznurku życia. Nie pozwólcie na to, nie pozwólcie na to, bo on nie ma nad wami żadnej władzy. To Jezus jest królem, to Jezus jest Panem. Boże Ojcze, modlę się za tymi ludźmi. Oni, którzy dzisiaj oddali życie Tobie. Ojcze, którzy zaufali Tobie. Niech teraz Twój Duch Święty ich wypełni. Niech teraz moc nieba teraz dotknie ich, Ojcze. Ja modlę się teraz w imieniu Jezusa nad każdym z tych ludzi, nad każdym z tych ludzi. Ludzie, ludzie, nie zostawiajcie tego mimo. Zostańcie z nami, słuchajcie tego, o czym śpiewają, słuchajcie tego, o czym mówimy. To jest wielka rzecz. Zostań i weź swój cud.
Ale on nie jest. Tak bardzo Ty pragniesz, by dawać Tobie cześć. Żar Twojej miłości dotyka teraz mnie.